Witam w kolejnym raporcie z pola. W tym odcinku zastanowimy się, jak skutecznie zwalczać chwasty jedno- i dwuliścienne w zbożach jesienią. Zapraszam. Wykonanie zabiegu odchwaszczania zbóż ozimych jesienią pozwala osiągnąć jego wysoką skuteczność, gdyż znajdujące się wtedy we wczesnych fazach rozwojowych chwasty są bardziej wrażliwe na działanie stosowanych substancji chwastobójczych, zatem ich wyeliminowanie z pola będzie łatwiejsze. Chwasty są lepiej niż zboża przystosowane do konkurowania o przestrzeń i składniki odżywcze. Rosną szybciej niż rośliny uprawne i niezwalczone w porę hamują rozwój zboża, co finalnie negatywnie odbije się na wysokości plonu. Dlatego wykonanie zabiegu herbicydowego przed wschodami chwastów lub zaraz po nich stwarza zbożu najlepsze warunki do rozwoju. Dzięki temu nie musi ono konkurować z chwastami o wodę, składniki pokarmowe oraz dostęp do światła. Lepszy rozwój zboża w początkowych fazach, jaki zapewnia jesienne odchwaszczanie, przekłada się na wyższe plonowanie roślin. Dlatego warto postawić na wykonanie zabiegu herbicydowego już na tym etapie. Warto pamiętać też, że chwasty są żywicielami wielu chorób bakteryjnych, grzybowych, wirusowych czy szkodników. Dlatego ich zwalczenie jest działaniem profilaktycznym, ograniczającym presję wielu agrofagów. Obecnie znajdujemy się na plantacji pszenicy ozimej w miejscowości Garzyn w województwie wielkopolskim. Siew na tym polu został wykonany w połowie września i obecnie pszenica znajduje się w fazie trzeciego liścia. Jest to odpowiedni moment na wykonanie zabiegu herbicydowego. Aby zabieg odchwaszczający był skuteczny, potrzebne są środki zapewniające zwalczanie zarówno chwastów dwuliściennych, jak i miotły zbożowej. A jak wiadomo, jest to jeden z najbardziej uciążliwych chwastów jednoliściennych w pszenicy. Drugim, nie mniej ważnym kryterium jest wysoka skuteczność zastosowanych herbicydów uwzględniająca kapryśną pogodę o tej porze roku. Do realizacji tego zadania doskonale nadaje się środek Amstaff osiemset E C. Zawarta w nim substancja z grupy karbaminianów prosulfokarb oprócz wysokiej skuteczności w zwalczaniu miotły zbożowej pozwala także wyeliminować najważniejsze chwasty dwuliścienne, między innymi takie jak gwiazdnica pospolita, jasnota purpurowa, komosa biała, przetacznik bluszczykowy, przetacznik perski i przytulia czepna.
Amstaff osiemset E C pobierany jest przez chwasty już w ciągu godziny od zastosowania, więc opady deszczu po tym czasie nie będą obniżały skuteczności zabiegu. Zważywszy na niestabilność warunków pogodowych jesienią, jest to bardzo ważna cecha. Preparat Amstaff osiemset E C można stosować jesienią w uprawie pszenicy, jęczmienia, pszenżyta i żyta. Zabieg należy wykonać po siewie zbóż do fazy trzech liści, stosując dawkę trzech litrów na hektar. W dzisiejszym odcinku raportu z pola to już wszystko. Ja Państwa zapraszam na kolejny już niebawem. Do zobaczenia.